Siemanko, z tej strony GOZiomek, a to jest zmiana kanału po raz trzeci. Dlaczego? Dobra. Zaczynając od początku. Zmieniam znowu kanał i żeby uniknąć pytań: GOZiomek, czemu znowu zmieniasz kanał? Chciałem po prostu mieć tą radość na YouTubie, że nie subują mnie sami koledzy, po prostu chciałem wszystko od nowa zacząć i tak dalej, z lepszą jakością wideo i innymi takimi sprawami. Intro sobie też nowe jakieś wykombinuję. Mam nadzieję, że to wszystko wyjdzie jakoś w miarę dobrze i że nie opuścicie mnie, jak zrobię nowy kanał, że będziecie mnie nadal oglądać. I też to jest trochę dlatego, żeby zobaczyć, ile ludzi mnie ogląda i czy to są po prostu puste suby, żeby dać tak sobie, żeby sobie dać, a i mnie nie oglądać, czy to jest po prostu tak, że wy chcecie mnie oglądać. No i cóż, myślę, że to tyle. Link do kanału będziecie w opisie, on się będzie nazywał SkredoX. No i to tyle, trzymajcie się, cześć!